W ten piękny, słoneczny dzień poproszę o oficjalne otwarcie przedszkola. Poproszę burmistrza miasta Wolsztyn o podejście do wstęgi, panią Bogumiłę Tuchocką oraz panią Dorotę Kokornaczyk, a także przedstawiciela przedszkolaków Oliwię Jung o przecięcie wstęgi.
Pani Agnieszka, Oliwka pomoże.
Ciągniemy. Brawo! Publiczne przedszkole w Kębłowie uważam za otwarte.
Słuchajcie, najpierw tak z wierzchu, żeby tam nie leciało nic. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziś w przedszkolu wielkie święto, każdy z buzią uśmiechniętą. Nawet goście się zjawili, witajcie nam nasi mili. Dziś przedszkole otwieramy i występy dla was mamy.
Brawo! No niesamowite.
Dojrzewa jarzębina, kolczasty kasztan śmieje się, rok szkolny się zaczyna.
Zupełnie inny świat, zupełnie inny świat, wiecie. Wydaje mi się, że to jest pewnego rodzaju tortura, nie?
Skończyły się wakacje, do przedszkola wracać czas.
Powołanie i części ziemia naprawdę, nie? Życia dla nich, dla całego, nie?
Będziemy znów wspominać morze i szumiący las. Kończy się lato, raz, dwa, trzy, dojrzewa jarzębina. Kolczasty kasztan śmieje się, rok szkolny się zaczyna. Czekają już zeszyty, kredki, rysunkowy blok. Wakacje się skończyły, będą nowe, lecz za rok. Kończy się lato, raz, dwa, trzy, dojrzewa jarzębina.
Ma, nie? Tak?
Kolczasty kasztan śmieje się, rok szkolny się zaczyna.
Miałem powyżej 50, nie? Do pierwszej połowy.
52.
A teraz 34.
Życie wstaje i wita świat, rano
34 jest w drugich klasach.
No to jest
porą wstaje
Zahamowanie ma nie na
30%
gwiazd.
przykład w tym roku.
Mama pomaga
No.
Teraz tak.
ubierać się, do przedszkola prowadzi mnie.
Ale Sredynia będzie na drugi rok? Czy nie będzie chyba?
Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się.
Ja robiłem w 2004 robiłem Dobrze.
Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkole domem drugim jest.
Nie tyle, że był ale szkoły więc wyszła mi
Był w ogóle nie 1010, bo dalej nie było danych, nie? Bo do
No.